Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Ze mną w studiu jest pan Rafał Foryś, lider Konfederacji w Radomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Przewodniczący, poznaliśmy kolejnych kandydatów, którzy będą w przyszłorocznych wyborach prezydenckich ubiegać się o fotel głowy naszego państwa. Sławomir Mentzen był pierwszym kandydatem, który oficjalnie ogłosił swój start z ramienia Konfederacji, no ale teraz poznaliśmy kolejne osoby, które będą się ubiegały i między innymi będzie to dr Karol Nawrocki popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, a także Rafał Trzaskowski z Koalicji Obywatelskiej. Jak pan zapatruje się na te wybory, na szansę kandydata Konfederacji w walce z tymi właśnie przedstawionymi chociażby przeze mnie panami?
Szanse są zawsze, panie redaktorze, drodzy państwo, i nigdy nie można wątpić w to, że kandydat prawicy, prawdziwej prawicy, nie osiągnie sukcesu. Ja w to głęboko wierzę. Zresztą teraz w przeciągu roku widzimy, jakie następują zmiany na arenie politycznej na całym świecie. Pan obecny prezydent Meloni w Argentynie rok temu, który także reprezentuje frakcję prawicą, został prezydentem i dobrze rządzi, ponieważ zmniejszył tam biurokrację i przepisy, regulacje i inflacja diametralnie spadła. Trump w Stanach Zjednoczonych. No i teraz 8 grudnia druga tura wyborów w Rumunii, gdzie pani Lasconi zmierzy się z panem Georgescu, który no, miał parę procent w sondażach, a faworyt skrajnie, może nie skrajnie, no ale socjalistyczny, lewicowy, zajął dopiero premier, dopiero zajął trzecie miejsce. I ja tego życzę w nadchodzących wyborach w Polsce, aby do drugiej tury doszło dwóch kandydatów z prawicy i myślę, że to jest osiągalne. Skoro mamy przykłady tutaj na przykład w Rumunii, to czemu nie w Polsce?
Ale to myślę, że jednak aż tak dobrze dla Konfederacji nie będzie, żeby w drugiej turze, jeżeli się uda do niej wejść Sławomirowi Mentzenowi, żeby jego rywalem był właśnie dr Karol Nawrocki. Wręcz przeciwnie, wielu, wielu publicystów twierdzi, że dla Konfederacji kandydatura Karola Nawrockiego jest szansą, dlatego że jest szansą na to, żeby kandydata Prawa i Sprawiedliwości pokonać i żeby to właśnie w drugiej turze była walka między kandydatem Konfederacji a Koalicji Obywatelskiej.
Poczekamy, zobaczymy. Ja to tak widzę, no ale ja jestem takim niepoprawnym optymistą. Zawsze, zawsze idę, mam cel taki, a nie inny. No myślę, że to jest naprawdę realne. Skoro w Rumunii tak się zadziało i w najbliższą niedzielę mamy wybory, to czemu nie w Polsce? No ja widzę kandydata Jako Rafał Foryś, no, to takiego, który nie skupia się na programie innych kandydatów, nie buduje czarnego PR-u swoich kontrrywali, tylko przede wszystkim zajmuje się problemami Polski i zamierza te problemy naprawiać, zamierza realizować swoje cele, które dążą do tego, aby Polska się rozwijała na arenie nie tylko europejskiej, ale światowej. Taki kandydat powinien szczególnie dbać o polską rację stanu, polski interes narodowy, dbać o to, aby Polska samostanowiła o sobie, żeby była suwerennym narodem i żeby Warszawa była stolicą geopolityki, a nie inne stolice na naszej ziemi, na naszej kuli ziemskiej. I takiego kandydata widzę, który niekoniecznie kieruje się tematami zastępczymi, ideologicznymi. Oczywiście szanuje wolność obywateli, społeczeństwa i reaguje wtedy, kiedy są złe ustawy, złe pomysły, które na przykład, no, czytaj, edukacja zdrowotna, tak, które ewidentnie pod tym płaszczykiem kryją się jakieś wątki ideologiczne. Wtedy taki prezydent musi zareagować. Więc taki kandydat, który dba o Polaków, no bo jest o co dbać, bo no, szanowni państwo, 2,5 miliona naszych rodaków żyje w skrajnym ubóstwie, gospodarka polska, ale i europejska przeżywa kryzys, więc naprawdę tutaj ogromnie wiele.
Czyli jak widzimy, wiele wyzwań przed Sławomirem Mentzenem, jeżeli uda mu się dojść do drugiej tury, na pewno będzie.
Tak, ja życzę właśnie, żeby nie skupiać się na tym czarnym PR-ze, żeby skupiać się tylko na tym, aby Polska się rozwijała i przedstawiać pomysły realizacji.
Mhm. Tyle jeżeli chodzi o kampanię prezydencką, bo o niej zapewne jeszcze będzie wielokrotnie okazja porozmawiać, no a de facto nawet jeszcze oficjalnie się nie rozpoczęła.
Mhm. Mhm.
Chciałbym pana zapytać o tematy związane z rolnictwem, czyli kwestią też panu bardzo, bardzo bliską.
Mhm.
Obecnie trwają dyskusje, procedowanie ustawy dotyczącej ochrony zwierząt. To projekt obywatelski.
Aha.
Zaczęło się od tego, żeby nie trzymać zwierząt na łańcuchu. No i ten projekt systematycznie ewaluował, no i obecnie jest bardzo wiele kontrowersyjnych zdaniem rolników pomysłów w tej ustawie, czy w projekcie ustawy.
Mhm. Mhm.
No nawet tutaj nie ma zgodności w koalicji rządzącej co do tego projektu. Niektórzy mówią, że jest to piątka dla zwierząt 2.0.
Bis. Mhm.
Pan doskonale zagłębił się, poznał meandry tego projektu, więc co pana zdaniem jest najbardziej kontrowersyjnego w tym projekcie ustawy?
<laughs> Najbardziej kontrowersyjne jest to, że to jest odgrzewany kotlet. Tak jak pan redaktor stwierdził, to jest piątka dla zwierząt bis.
To nie ja stwierdziłem, to twierdzą sami rolnicy.
Tak. Tak, to sami rolnicy.
Jest to projekt obywatelski, zgłoszony przez stowarzyszenia, fundacje, które nie wiemy, jakie mają pobudki. Moim zdaniem powinny się skupić bardziej na przykład na zagrożeniach, które płyną do nas z Ameryki Południowej, czyli z konglomeratu państw tworzących Mercosur, albo na przykład skupić się na tym, jak bardzo zagraża nam ekspansja wieprzowiny, na przykład z Danii czy Holandii, która wyniszczyła naszą trzodę chlewną. To są tematy, gdzie te stowarzyszenia, te fundacje powinny się udać i o to zadbać. Naprawdę, szanowni państwo, ja teraz to oczywiście w cudzysłów duży proszę wziąć, ale nadawanie jakichś peseli czy tablic rejestracyjnych krowom, czy homologacji dla piesków, no to nie jest temat. To nie jest temat, który powinien nas interesować. Naszym głównym problemem jest teraz odparcie ekspansji na przykład chińskiej na Europę, która na przykład poprzez motoryzację wyniszcza rynki europejskie. To jest główny cel, na którym powinniśmy się skupić, aby inwestorzy z Polski nie uciekali, aby firmy się nie zamykały. Tym się powinniśmy interesować.
Ja tylko wrócę do projektu tej ustawy, bo przede wszystkim rolnicy podnoszą kwestię tego, że <clears throat> tak naprawdę każda fundacja czy organizacja zajmująca się losem zwierząt będzie miała zwiększone uprawnienia, co może prowadzić do sporych nadużyć.
Mhm. Mhm. No ale to tylko i wyłącznie, jeśli ta ustawa przejdzie. Na razie to jest tylko ogólnopolski, ogólny projekt, który jest zgłoszony przez fundację. Ja bym w ogóle się tym nie zajmował. Myślę, że to upadnie.
A jeżeli chodzi o porozumienie, które Komisja Europejska chce podpisać z krajami Ameryki Południowej dotyczącej wymiany rynkowej, jak pan tutaj się zapatruje?
No to już jest konkret.
No bo słyszeliśmy zapewnienia chociażby premiera Donalda Tuska, który powiedział, że polski rząd nie podpisze takiego porozumienia, nie jest za tym projektem, pomysłem.
Mhm. Aha, no to już jest konkret, bo to już naprawdę zagraża gospodarce rolnej, nie tylko polskiej, ale i europejskiej. To znaczy ten napływ produktów z Ameryki Południowej, bo jest to przede wszystkim żywność nieprzebadana, która wykorzystuje w 1/3 środki ochrony roślin, które w Europie są zakazane. I sama rozmowa o jakby wolnym przepływie towarowym, wolnym rynku, moim zdaniem nie jest na miejscu, ponieważ jeżeli zasady gry są łamane, czyli Ameryka Południowa nie przestrzega tych norm europejskich, w ogóle to nie powinno być podejmowane pod rozwagę. I ja dziwię się, czemu eurokraci, czemu Ursula von der Leyen bardzo jest ku temu, aby podpisać tą umowę. I nie wiem, czy bo to trzeba szeregu państw, żeby się przeciwstawić tej umowie, czy podołamy. No ale myślę, że teraz protesty, które i w Polsce, i w Europie przebiegają, no może skłonią eurodeputowanych do tego, aby odrzucić ten projekt.
Mhm.
Posłowie zdecydowali w ostatnich dniach, przyszłoroczna Wigilia będzie już dniem wolnym od pracy. Wiele rodzin się ucieszyło, natomiast nie wszyscy są aż tak w dobrych nastrojach. Przede wszystkim przedsiębiorcy, którzy uważają, że nie jest to dobry pomysł. Będzie wolna Wigilia, ale za to też jest plan na to, żeby była trzecia niedziela handlowa w grudniu i tutaj znów teraz ci zadowoleni z wolnej Wigilii narzekają, że dostali znowu kolejny dzień pracy w grudniu.
Mhm. Mhm.
Co pan sądzi o tym pomyśle? Czy pomysł po pierwsze wolnej Wigilii, a po drugie, jeżeli wolnej Wigilii, to trzeciej niedzieli handlowej, czy te pomysły są dobre?
Mhm. No, na pewno jest prawdą, że dzień pracy w Wigilię jest niezbyt efektywnym dniem pracy, ale trzeba pamiętać też o tym, że Wigilia poprzedza święto, nie jest świętem. I moim zdaniem, że ustawowo zmieniać to poprzez Sejm i tworzyć specjalną ustawę, żeby ten dzień był wolnym, jest delikatną przesadą, ponieważ jeżeli pracodawca chce, no to albo skraca ten dzień i mówi, no zrobimy wspólną Wigilię, idziemy do domu i tak dalej. Jest to jakby taka indywidualne podejście do pracownika i pracownika do...
No tym bardziej, że jeżeli dobrze pamiętam, to na przykład chociażby w przypadku sieci handlowych one są czynne do godziny 14 tego dnia.
Tak, więc wydaje mi się, że tutaj nie powinno być ustawowo zmieniane. Z drugiej strony no, zyskują tylko, tak jak pan powiedział, no tylko sieci handlowe, bo handel detaliczny jest praktycznie przejęty w 100% przez zagraniczne podmioty, więc na pewno oni stracą, ale to pewnie do 12 w nocy albo całą noc w dzień poprzedzający będą te sklepy otwarte. I to jest moje zdanie.
Czyli generalnie nic dobrego z tego nie wyniknie pana zdaniem. Nie jest to konieczna ustawa.
Wigilia nie jest świętem, więc nie powinniśmy robić dnia wolnego.
Mhm. Na koniec wątek radomski. Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej przekazało odpowiedź na zapytanie członka Nowej Nadziei, pana Marcina Dąbrowskiego, dotyczącego utworzenia w Radomiu Centrum Integracji Cudzoziemców.
Mhm.
Dowiedzieliśmy się, że jest plan utworzenia takiego ośrodka w naszym mieście, maksymalnie do 2029 roku, podobnie jak w kilku innych miastach na terenie województwa mazowieckiego.
Mhm.
Władze miasta odpowiadają, że na razie żadnych konkretów nie znają. Co pan na ten temat sądzi?
No i to jest bardzo gorący temat i ważny temat, który jest o zgrozo niebezpieczny dla naszego miasta i dla Polski, ponieważ no, w 49 miejscach w Polsce, w byłych miastach wojewódzkich takie centra mają się potwierać i z tego co wiemy, jakie są informacje, także i w Radomiu. I proszę mi wierzyć, szanowni państwo, drogi panie redaktorze, że osobnicy pochodzący z tych krajów subsaharyjskich na przykład, oni nigdy się z nami tutaj nie zjednoczą, nie będą żyć zgodnie z naszą kulturą, tożsamością, nie będą podlegać socjalizacji, integracji. To nawet nie ma opcji. Wręcz będzie następować geteizacja, tak jak to mamy w krajach zachodnich.
Jak pamiętamy na przykład w 2015 roku, co się działo, na przełomie 2015 i 2016 roku, co się działo w Sylwestra w Kolonii. Kobiety zostały zgwałcone przez przybyszy z tych krajów, czy to afrykańskich, czy azjatyckich. I to będzie niestety nam wszystkim zagrażać. Ja się boję. Skąd na to przede wszystkim weźmiemy też pieniądze? Bo to są ogromne środki. My jako państwo, jako Radom będziemy musieli zapewnić godne życie tym osobom. Same ośrodki będą tylko jakby będą musiały uczyć tutaj życia w Radomiu, w Polsce tych przybyszy, ale trzeba przecież gdzieś ich jeszcze zalokować. Trzeba przecież wziąć pod uwagę, że będą chorować, będą chcieli się uczyć i my jako podatnicy musimy za to wszystko zapłacić. Ja przypominam, że bagaż, jaki wzięliśmy na siebie, czyli utrzymanie de facto kolejnego narodu Ukrainy, no, kosztował nas ponad 5% PKB. To są ogromne kwoty.
Ja tylko,
Nie stać nas na to, żebyśmy tworzyli centra integracyjne, a poza tym wiąże się to z niebywałymi konsekwencjami, które będą zagrażać naszemu otoczeniu.
panie przewodniczący, chciałem dodać, że w głównej mierze, jak słyszymy od pomysłodawców tego projektu, chodzi tutaj o integrację naszych sąsiadów zza wschodu, czyli głównie Białorusinów, Ukraińców.
Ale <laughs> zawsze są jakieś widełki, zawsze jest jakaś furtka i tak jak ma problem Szwecja, Niemcy, Francja czy Anglia, będziemy mieć taki sam problem tu u siebie. I zawczasu trzeba przeciwdziałać, trzeba dużo zapytań kierować, czy to do naszych radnych, czy do rządu. Bardzo się cieszę, że dzisiaj w redakcji możemy o tym porozmawiać, bo to jest temat bardzo istotny i ważny.
Rafał Foryś, lider Konfederacji w Radomiu, był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. Na kolejną poranną rozmowę zapraszam już jutro. Łukasz Kościelniak. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Radio Rekord FM.